Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w włączonym vlogmasie numer piętnaście i szesnaście. E, tak jak mówiłam wczoraj, niestety nic dla Was nie nagrywałam, nie odzywałam się, bo całą dobę spędziłam wczoraj w pracy, e, ale dzisiaj troszkę nadrobimy. Chciałabym dzisiaj nagrać e, świąteczny tag, także myślę, że zaraz za niego się zabiorę. E, no i co, ja odzywam się do Was troszkę później, bo jest jakoś po szesnastej już. Na dworze jest ciemno, ale mam nadzieję, że uda mi się coś dzisiaj dla Was nagrać. No i co? Zaczynamy!
I tak jak mówiłam, teraz odpowiem na kilka pytań. Tak zwany świąteczny tag, a zostałam nominowana do niego przez mamę w biegu, którą bardzo pozdrawiam i bardzo dziękuję za nominację. Zostawię Wam link w opisie, żebyście zajrzeli na ten kanał. Ok, no to co? Zaczynamy! Kiedy zaczynasz przygotowania do świąt? No słuchajcie, teraz jak nagrywam vlogmasy, no to te moje przygotowania zaczęły się troszkę wcześniej, no bo już od pierwszego grudnia zaczęłam coś tam działać, ale zazwyczaj tutaj choinkę w pokoju ubierałam koło szóstego, dziesiątego grudnia, natomiast resztę domu bliżej Wigilii już dekorujemy. Choinkę ubieramy zazwyczaj dwa trzy dni przed Wigilią, dlatego też musimy powolutku rozejrzeć się za choinką. Posiadasz kalendarze adwentowe? Tak, słuchajcie, w tym roku mam dwa kalendarze adwentowe i są to dwa kalendarze z Douglasa. Powiem Wam, że jestem zadowolona. Ja też nie wymagam Bóg wie jakich rzeczy w tym kalendarzu, także ja jestem zadowolona. Ok, jakie filmy w okresie świątecznym oglądasz? Mm, powiem Wam, że w listopadzie obiecywałam sobie, że będę oglądać wszystkie świąteczne filmy na Netflixie, że wszystkie filmy są moje. No, przyszło co do czego, po prostu nie mam czasu. E, no i tak, ale oczywiście takim filmem standardowym jest Kevin sam w domu. Bardzo z takich polskich lubię Listy do M, wszystkie części. Na Netflixie ostatnio jeden mi się udało oglądnąć i był to film o północy chyba w Magnolii, jak dobrze pamiętam. Także fajny film, wieczorem właśnie sobie po pracy go oglądałam, także bardzo fajny i polecam. No może teraz mam kilka dni wolnego, może coś teraz uda mi się y, oglądać, a jak nie, no to będę po świętach <laughs> nadrabiać zaległości. Masz jakieś wesołe wspomnienia świąteczne? Y, słuchajcie, no oczywiście, że mam, chyba jak każdy. Y, jest ich wiele. Powiem Wam, że no chyba najlepiej takie Boże, Boże Narodzenie wspominam, jak byłam dzieckiem, gdzie się czekało na tą Wigilię, na te prezenty y, i tak dalej. Wtedy było zawsze dużo ludzi, wesoło i tak dalej, ale takiego konkretnego wspomnienia to, to nie mam. Jak wygląda u Ciebie Boże Narodzenie? No i słuchajcie, u mnie to zazwyczaj wygląda tak, że Wigilia, yy, Jest albo u, u nas, albo u babci, albo u cioci, to różnie właśnie wygląda. Zazwyczaj w pierwszy bądź w drugi dzień świąt y, idziemy y, do rodziny taty, w drugi idziemy do rodziny mamy. Oczywiście w międzyczasie jeszcze idziemy do rodziny Dawida, y, także u nas te święta są bardzo y, świątecznym y, czasem. Y, no i tak. Czego nie lubisz jeść ze świątecznego stołu? Powiem Wam, że jedyną taką potrawą, której naprawdę, naprawdę nie lubię, jest karp. Nie przepadam za tą rybą, nie lubię w ogóle ryb z ościami. A myślę, że resztę potraw jak najbardziej e, lubię, a z takich potraw, e, które jemy w pierwszy czy w drugi dzień świąt, no to wszystkie lubię. Okej. Co najbardziej lubisz w świętach? Myślę, że ten czas spędzony z rodziną, słuchajcie, nikt nie patrzy wtedy na zegarek, która jest godzina, że trzeba iść do domu, bo jutro do pracy i tak dalej. Możemy ten czas po prostu poświęcić na ten kontakt z bliskimi, możemy z nimi porozmawiać, pośmiać się, pojeść, możemy, także myślę, że to najbardziej lubię w świętach Bożego Narodzenia. Ok, ósme pytanie, ulubiona kolenda. Słuchajcie, ja nie mam ulubionej kolendy, ale myślę, że jakbym miała wybrać jedną, to byłaby to y, Cicha Noc. Dziewiąte pytanie, choinka sztuczna czy prawdziwa? No jak widzicie, tutaj mam akurat sztuczną choinkę, ale w salonie zawsze mamy choinkę prawdziwą. E, tak jak już wspominałam, kilka dni przed świętami ją ubieramy. E, no i ona, słuchajcie, zawsze jest kolorowa. E, światełka e, są różnego koloru. Pokażę Wam, jak już będzie gotowa. E, także czekajcie z niecierpliwością na naszą choinkę. Ale myślę, że w przyszłości też będę preferowała choinkę jednak prawdziwą, bo moim zdaniem taka choinka prawdziwa nadaje jednak takiego świątecznego klimatu, szczególnie że mieszkamy w domu, a nie w mieszkaniu, więc możemy sobie też na to pozwolić. Ok, ulubiony zapach na święta. No słuchajcie, moim number one oczywiście jest jabłko i cynamon. Uwielbiam ten zapach. Zawsze ten zapach już od kilku lat kojarzy mi się ze świętami i zawsze w domu ten zapach u nas się roznosi, bo wszędzie są świeczki u nas zapalone. Lubię takie tea lighty, jak i świeczki z Janki, także to jest mój zapach. Dużo osób też kojarzy ten, ten zapach świąteczny jako zapach pomarańczy. Ubrania świąteczne czy piżama? No powiem Wam, że my w święta ogólnie chodzimy no, ubrani tak świątecznie, elegancko. E, zawsze jakaś sukieneczka, czy to bluzka, e, czy to jakaś ładniejsza bluzka, taka elegancka, E, aczkolwiek wieczorami, kiedy już mamy tą chwilkę, oczywiście piżama. No i słuchajcie, od kilku lat jestem taką maniaczką troszkę piżam. E, bardzo lubię piżamy kupywać, e, szczególnie teraz takie świąteczne, no przepiękne są, w każdym sklepie można kupić e, przecudne, kolorowe, czy to z pierniczkami, ciasteczkami, czy, e, czy z czymkolwiek, także do koloru, do wyboru tych piżam jest. Ok. I pytanie dwunaste, prezenty na Wigilię czy na Boże Narodzenie? No słuchajcie, u nas zawsze prezenty są w Wigilię. U nas wygląda to tak, że oczywiście dzielimy się opłatkiem, jemy sobie Wigilię, w międzyczasie rozmawiamy, śpiewamy kolędy po Wigilii i dopiero potem są prezenty. U nas y, od kilku lat Mikołaj zostawia prezenty pod choinką, ale czasem mm, zostawiał, te, zostawiał też w worku pod drzwiami. E, także zobaczymy, gdzie w tym roku zostawi. Kiedy rozbierasz choinkę? No i słuchajcie, my rozbieramy zazwyczaj choinkę jakoś w połowie stycznia, e, no bo ta choinka jednak żywa, no to nie wytrzyma nam Bóg wie ile czasu. E, także w połowie stycznia, pod koniec stycznia e, już zawsze rozbieramy tą e, choinkę. Ok, no i to są e, wszystkie pytania z tego e, tagu. Mam nadzieję, że Wam się spodobały, e, że mogliście mnie jakoś bardziej poznać. No i wiecie co, teraz tak myślę, że może byśmy otworzyli kalendarze adwentowe, e, bo wczoraj nie otwierałam, e, bo byłam w pracy na dobie. Także może z wczoraj otworzy Kinga okienka, a ja otworzę z dzisiaj. Dobra, no to ja idę wołać Kingę, no i otwieramy okienko.
Dobra, no i jest Kinga.
Hejka.
Dobra, i Kinga będzie, tak jak mówiłam, otwierać okienka z wczoraj, a ja otworzę okienka z dzisiaj. Dobra, Kinga, od którego zaczynasz?
To może od tego.
Dobra, no to zaczynaj od tego. I szukasz dzisiaj?
Piętnastki dzisiaj jest? Dzisiaj szesnasty jest.
Dzisiaj jest szesnasty, czyli ty piętnastki szukasz. Tu chyba nie ma.
No chyba nie. Oj, się zamknęłaś, teraz jak to otworzyć? Dobra. Tu też nie ma.
Aha, <laughs> coś nie ma dzisiaj.
<laughs> Szesnastka. Ty, no ale nie ma.
<laughs> Nie no, musi być, tylko po prostu chyba nie zauważyłyśmy. No może piętnastka już była, czekaj, tu otwórz.
No nie ma.
A ona nie jest gdzieś otwarta?
Dwanaście?
Ty, no co by piętnastki nie dali? Wiecie co? Trzymaj tu.
No. Piętnastki!
Wiecie co, ale chyba naprawdę nie dali nam w kalendarzu piętnastki.
Tu jest!
Aha!
<laughs> Nie myślałam, że to trzynastka.
Dobra, ja też myślałam, że to trzynastka.
No dobra, to otwieramy.
Dobra, otwieraj. Nie, a to nie jest trzynastka? Nie, to piętnastka, dobra.
Piętnastka.
Tam jest coś?
To otworzyłaś!
Czekaj, to który mi dzisiaj mamy?
Dobra, wiecie co? Ogarnęłyśmy z Kingą, że ja zamiast trzynastki otworzyłam piętnastkę.
Byłam piętnastkę.
Także dzisiaj yy, otworzymy się trzynastkę, ale to jako piętnastka.
Otwieram trzynastkę. No.
Dobra, otwieraj.
Ale to i tak, jak ten, to wygląda jak trzynastka.
No, tak powiem Ci, że z daleka właśnie wygląda i ja też tak pewnie myślałam.
No, otwieramy. Uuu.
O, to chyba jest coś do włosów. Pokaż, tak, to jest do włosów. Jakiś y, serum. Ale powiem Ci, że duża pojemność.
pięćdziesiąt jeden. Co ja mam w tym pięćset?
No, fajne, to jest serum w olejku. Kurczę, mega fajnie. Zobaczymy, daj rękę.
No.
Teraz spróbujemy. O.
Idzie, idzie.
Aha, takie jest, no. Mhm. A pachnie jakoś?
Ale ładnie.
Zobacz. Ładnie pachnie, bardzo ładnie.
Ładnie.
Okej. Dobra, no to teraz otwieraj ten duży. Ten na bok damy. Piętnastkę szukasz.
Szesnastkę, tak?
Może tutaj się nie pomyliłam tym razem. Dobra.
A nawet takie okienko, nawet, nawet.
Duże.
No takie średnie.
Chciałabym maseczkę.
No zobacz.
W płachcie, ale za małe okienko jak na okienko, jak na maseczkę w płachcie.
Uuu.
Co to jest?
Tu mamy.
Nie wiem, co to jest. Jakiś serum chyba też. Obróć. Okej, no i w numerku piętnaście było serum do twarzy siedem mililitrów. Nawet spore opakowanie. Okej, dobra.
No. To teraz czas na ciebie.
No, chyba że ty chcesz otworzyć jeszcze yy, szesnaście. Chcesz? No jak chcesz, to otwieraj.
No dobra, to ja jeden, a ty drugi.
No dobra, no to ten duży otwierasz?
No mogę ten duży.
Dobra, no to szukaj szesnastki. No okej.
Też takie średnie.
Średnia na jeża.
Oj, chyba się porwała.
To nic.
Uuu.
Okej, i co to jest? To jest yy, jakiś krem pod oczy przeciwzmarszczkowy.
Krem na oczy.
Mhm.
pięć mililitrów.
Okej. Dobra, krem pod oczy zawsze się przyda. Fajnie. Boże, mam tyle już kremów z tych kalendarzy, że y, chyba mi na rok wystarczy. <laughs> Dobra, dobra, no i szesnastkę w tym kalendarzu mamy tutaj. Mm, fajne, duże okienko, proszę, może maseczka, może maseczka, ale chyba jednak nie maseczka.
Takie. Uuu.
Przepraszam, Douglas, ja bym chciała, żeby na drugi rok było troszkę więcej maseczek do twarzy. Okej, no i co to jest? Uuu, co to jest?
Spa?
Nie, to jest krem do rąk.
No, krem do rąk się zawsze przyda.
Tak. No i mamy...
Po ciężkich.
O! Coś się chyba zepsuło.
Troszkę się wylało.
No, ładnie pachnie, tak, tak.
Ładnie, pokaż.
Tak, wakacyjnie.
No, taki, taki, taki kwiatowy, no.
Tak, tak wakacyjnie pachnie, super.
Też taki.
E, ostatnio był taki e, różowy mm, krem do rąk, no i ten różowy wzięłam sobie do pracy.
A teraz będziesz miała do domu.
Także fajnie się sprawdza. Nie, ten też raczej sobie zostawię do pracy, bo w pracy mi szybko idzie, e, idą kremy do rąk, no bo dużo płynów do dezynfekcji używamy, no i niestety te ręce mamy e, przesuszone, także ten też na pewno sobie wezmę e, do pracy, także e, cieszę się. Także myślę, że dzisiaj te, słuchajcie, kalendarze.
Ale nawet fajna pojemność, bo trzydzieści mililitrów.
Tak, no i powiem Wam, że te dzisiejsze produkty, no i wczorajsze, można uznać za jak najbardziej udane. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. Bardzo jestem ciekawa, no i z tych też się również cieszę, bo kremy zawsze się przydadzą.
Ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmiku.
Dobra.
Mam nadzieję, że taki świąteczny tag Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i nie zapomnijcie koniecznie o subskrypcji. Ja jutro mam dzień wolny, także na pewno coś tam ponagrywam i jeszcze nie mam konkretnych planów co do jutra. A ja tymczasem e, życzę Wam udanego wieczoru, może z jakimś świątecznym filmem. No i co, widzimy się jutro, także pa!